Na kanale WYMIATACZ.
Witajcie na kanale WYMIATACZ. WYMIATACZ przegryza nerkowce. Bardzo chrupiące, solone i prażone.
Witamy Was na szybkiej, szybkiej gadce.
Gadka i wymiatacza. I o...
WYMIATACZ ogląda film o wulkanie, tak?
Tak, niam, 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 niam,
O Etnie.
O wulkan Etna.
niam. Niam, niam.
I poja pojada sobie, zajada sobie pyszne
Niam,
I o
nerkowce.
niam, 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 niam.
parku na wulkanie.
To jest wulkan Etna. WYMIATACZ, ej, WYMIATACZ, czekaj, ja tu zrobię zdjęcie. To będzie miniaturka tego. Okej.
Ten w hotelu dostał, że go pieprzło, taki bezpieczny.
Zrobiłem.
Bo on wykorzystywał energię z wulkanu.
Em,
Niam, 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 niam.
Wulka i coś mu się w głowie zepsuło.
I właśnie oglądamy film, jak jakiemuś gościowi pieprzył w łeb, bo wykorzystywał...
A to jest szefuniu cały tego parku.
Y, to jest szybka gadka, szybki...
Gadka szmatka wymiataczka.
Tak, szybki... Y, <clears throat> szybkie słuchowisko, y, szybka gadka.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
Y, kończymy już?
Pięć minut.
Pięć minut, ale to za dużo.
Dwie minuty.
Dobra, to dwie minutki.
No dobra, no papatki.
To jeszcze nie. E, dobra, to będzie krótsze jeszcze.
E, Papatki, pa, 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 pa.
Papatki, elo, pa, sraczka, dupa, grzebarka.